Wygrali.
Albo odświeżacz powietrza taki na ciepłe dni też nie wygrałam.
Ekspres. Jaki odświeżacz powietrza?
Taki ten wetor, ale nawet chlebaka nie mamy.
Wentylator. Bo ja, wiecie, już w targowisku wygrałam swoje.
No.
Miłość swojego życia wygrałam w targowisku. Cześć, dzień dobry, witam się w kolejnym vlogu. Poprzedni vlog właśnie się zapisuje. Ja na głowie mam farbę. Proszę. Musiałam przeczyścić aż kamerę. E, <clears throat> my dzisiaj jedziemy na festyn w targowisku. Ostatnio było jakieś tam dni. To to ostatnio było, Jarek.
No jaki piękny. No dzisiaj są dni targowiska dzisiaj.
Piknik. A dzisiaj są dni. To trzeba będzie wyciągnąć wszystko.
No to jest. No.
Bo to będą moje nowe kwiatuszki, które dostałam od y, leśniczego z, tam z Trzciany. Od pana Andrzeja. I dostałam jeszcze do tego dwie bazylie. I dostałam papryczkę chili. Co ty robisz? No, farbę. I ten. I wiecie co? Yy, nie podlewałeś mi kwiatków jeszcze dzisiaj.
To ty, ty są podlewasz kwiatki, ja ci tylko wczoraj podlałem.
Widzicie, jaki, widzicie jaka menda? Ale chcę wam e, sprzedać tipa, którego mi wczoraj sprzedała kuzynka.
No.
A ona miała od sprzedawcy kwiatów. Daj mi to, te pałeczki.
Jakie paczki.
No daj, bo ja mam farbę na włosach, nie chcę pobrudzić.
No i?
I mówi, żeby nie dawać żadnych tam odżywek czy coś. Najzwyklejsze te patyczki powkładać do ziemi. I kuzynka mówi, że faktycznie strasznie pięknie rosną. No u mnie jest troszkę bieda, bo mnie nie było parę dni, także tu znów muszą narosnąć kwiatki. Ale jak widać, już coś tam rośnie. Te mi strasznie biednie rosną, w sensie no są nowe, ale, ale one od początku jakoś tak mało kwiatów mało miały. Nie wiem czemu. No nic, dajemy im jeszcze szansę. No te trochę potraciły kwiaty, bo były, pamiętacie, ładniejsze. Także musimy pozbyć się tych starych. No ale komarzyce rosną piękne. Te też widzicie, dopiero co pościągałam sobie, porobiłam porządek. Ale rosną nowe, także jest ok. No i komarzyce, Jarek widzę.
Zostaw to, tak ma rosnąć.
Nie, to ma być dół zawsze. To są te truskawki, one już są do wywałki, bo to już idzie tylko w liście. Komarzyce pięknie rosną. Tak, to się troszeczkę odrodziło. Te, bo ich było bardzo mało, także jak widzicie rosną. Najlepiej tutaj, tutaj trawa się ma, bo ją co chwilę zrywam. Najlepiej ma się ta trawa, ale nie wiem, czy zobaczycie. Ona jest strasznie gruba. Ja, Igor mi właśnie przyniesie nożyczki i zrobię z nią troszeczkę porządku.
I powbijamy patyczki. Tu jest nasza trawka, która cały czas sobie tu rośnie. Tu przyniosłam jedno epipremium. Widzę jedno od słońca pewnie, bo Jarek mi tu przyniósł. Ja specjalnie dałam do cienia. Pewnie od słońca mi troszeczkę przypaliło. Jarka kaktus ma duży przyrost. I ma bejbiczko. Widzicie? Co? Tak, dziękuję. Bo muszę trawkę obciąć. No, tu ma Jarek rozmaryn. A w tej dolniczce dam dwie bazylie i papryczkę chili mam.
To ci podejście było.
Także jest dobra, obcinam to trawsko. Trawa tu. Czekamy na pana. Powziął znicze, wziął wszystko, tylko nie wziął zapalniczki. Ja dzisiaj w sukience. Już więcej, lepiej o Jarka więcej się nie pytajcie, bo jeśli nie zdążę kupić losów, to on zginie. Dojechaliśmy. Zdążę kupić losy.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this.
Wracamy. Mm, jakby to powiedzieć, nic nie wygrałam. Znów. Ale nie jest ustawione, bo... Ile wygrałam?
No.
A to wszystko przez ciebie. Igor, Igor, pistolet, sprężynka, piciu.
Ma tu jest cień.
No.
Pokażesz mi tego? Gdzieś śpi na balkonie.
Zobaczymy, kto pierwszy dojedzie. Ja...
Chociażby wygrała te narzędzia, to nie. Budowlane.
Ale nasi znajomi to...
Rowery były, rowery też nie wygrała, nie.
Hulajnoga elektryczna. Ale nasi znajomi zna... wygrali.
Albo odświeżacz powietrza taki na ciepłe dni też nie wygrała.
Ekspres. Jaki odświeżacz powietrza?
Taki ten wetor, ale jedno.
Wentylator. Odświeżacz powietrza.
Igor.
Ale nasi znajomi tam wygrali. Ekspres do kawy nawet. E... Nie, Ania.
A widzisz takie firmy?
Silverka jest, e, Lidlowski. Także my wracamy. I zaraz, tak jak mówię, no znajomi wygrali właśnie z tego. E... Jak to się nazywa? Ten ekspres do kawy. A rodzice, właśnie ich, e, mama wygrała e, pieska takiego ogrodowego, a tata wygrał sarenka akurat do skalniaka. No. Ja wydałam dziewięćdziesiąt złotych, nic nie wygrałam. Czekajcie, bo kumora tu mam. Po sześćdziesiąt w jednym, trzydzieści w drugim. A oni kupili po dwa losy. I coś wygrali. A kolega wydał sto pięćdziesiąt złotych na losy.
Kto?
Marcin.
Ile wydał?
sto pięćdziesiąt?
Ile wygrał?
Tyle ile my. No, także my jak zawsze nie wygraliśmy nic. A mogłam chociażby tego kwiatuszka wygrać. Aha, czekajcie, bo pan się chce też, żeby go było widać, tak?
I na balkonie, no co ja będę mówił dużo, no.
Ty się cieszę, że ty jedziesz, ja ci mówiłam.
No.
Busem.
Ani te narzędzia tam budownicze, ani ten wentylator, ani rowery. O, chociaż te miski, były zwykłe miski do wygrania, wam już mówię, takie miski, co ona ma hopla.
No, rower mogłabym.
Tych misek chyba było z trzydzieści koła takich misek do wygrania, bo było normalne nagrody miski, normalne nagrody miski i nawet tych misek nie wygrała.
I chleba.
I chlebak był nawet.
Weź mu już.
To mi pan jeden.
No to jeszcze tacy nic nie wygrałam.
Nawet chlebaka nie mamy.
Bo ja, wiecie, już w targowisku wygrałam swoje.
No.
Miłość swojego życia wygrałam w targowisku. Jakbyście chcieli wiedzieć, jak na, u nas się łowi ćmy. Na Kurdwanowie łapie się za pomocą kota. Wcześniej nie widzieliście, jak się łapie. Ej, ale gdzie jest ta latająca tak luźno? Tam to zaraz stało, ona się za chwilę przypali.
E, sposób łapania tych
Tam jest, tam jest, tam jest.
ciem.
Miśki.
Bier.
Obok miśki.
Wszystko jest wina Jarka, bo ściągał pranie i nie przeczepał, tylko wiecie, na szybko ściągnął. No i dwie były u nas w sypialni z prania. A ja się boję. Boję się bardziej niż pająków. Bo pająk tak szybko, wiecie, nie zaatakuje. Igor, ty wiesz, że mama się boi?
Ja nie boję.
Ty się nie boisz?
Nie.
Złapał ją, mają w pysku.
Leo, do spi- <laughs> Ja chyba tego nie wytnę. No puść ją, to ja ciebie puszczę. Chyba ją puścił.
No nie.
Nie. Synu się oddaliśmy. Auto odkurzyliśmy, tak wiecie, z grubsza, że mogę jutro jeździć. Jarek teraz poszedł po bilet, a ja idę. Muszę iść do Rossmanna po parę rzeczy, ale może być ta doniczka ładna, którą pokazywała Charlotte. Także jeszcze jeden do pepko. Jaruś tam się coś plącze. A ja już bym dawno było. Coś się zbiera. O, widzicie. Powiem wam, że dzisiaj pracowałam, ale bym jeszcze jeździła, tylko że... Mm, tylko że zaciął mi się gaz. Sama tankowałam gaz. Nie dam rady klemów odkręcić, musi mi Jarek odkręcić wieczorem. Miałam jeździć, ale mówię, a z drugiej strony dobrze, powrócę szybciej, będziecie mieć w środę, tak jak macie mieć dzisiaj, czyli za chwilę tego vloga. I szczęśliwa wracam i właśnie filmik. Przecież widzieliście część, to druga. Nie wiem, który kot będzie miał siedem lat nieszczęścia. Także ja muszę się chwilę uspokoić i zacznę składać tego vloga. Wam życzę miłego tygodnia, co by szybko minął. Do zobaczenia w niedzielę. Buziaki i pa!